ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie jest dniem, który zapisałby się dla mnie jakimiś nie wiadomo jakimi zgłoskami w temacie piłki nożnej. Coś tam kadry grały, ale nic, co by mnie pasjonowało. <laughs> Ale dwa tysiące piąty rok i ósmego września. Wtedy to się działo. No w zasadzie jedna rzecz się wydarzyła. Sergio Ramos został oficjalnie zaprezentowany jako zawodnik Realu Madryt. Najdroższy wtedy hiszpański obrońca w historii, dwadzieścia siedem milionów euro. Gość od razu dostał czwórkę i pierwsze, nie wiem, dwa, trzy sezony były spoko. Grywał na środku pomocy, nawet czasami też na prawą obronę był rzucany, ale nic nie wskazywało, przynajmniej na początku, że to będzie aż tak ważny piłkarz w historii Realu Madryt. No i jasne, jest to gość, którego nigdy nie było łatwo mi jednoznacznie oceniać, bo z jednej strony to legenda Realu Madryt, postać pomnikowa, gość, który nie raz i nie dwa ratował Real Madryt w trudnych sytuacjach, piłkarz, który ma mnóstwo tytułów i jest jednym z najważniejszych zawodników w historii klubu noszącego białe koszulki. No a z drugiej strony to też rekordzista, jeżeli chodzi o czerwone kartki, gość, który bardzo regularnie grał po prostu nieczysto i no zdarzało się, że po prostu czułem wstyd patrząc na to, co Ramos robił na boisku. Wydaje mi się jednak, że to była cena, którą po prostu trzeba było zapłacić i którą koniec końców warto było zapłacić za to, żeby taki zawodnik tak długo nosił koszulkę Blancos. Niesamowita postać, gość regularnie również w hiszpańskich mediach memowany. No zawsze będę miał do gościa sentyment, to jest prawdopodobnie pierwsza legenda Realu Madryt, taka prawdziwa legenda z krwi i kości, której pobyt na Bernabeu oglądałem od samego początku do samego końca. A z czym wam się Sergio kojarzy?
Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz mi za to podziękować, to pod filmem po prawej stronie znajduje się przycisk do zrobienia tego przy pomocy pieniążka. Trochę bardziej po lewej znajdziesz też narzędzie do regularnego wspierania kanału. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.